Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 11 maja. I dzisiaj mija równiusieńko miesiąc, co do dnia, jak zabrała laweta Opla z podwórka. Dzisiaj jadę go odebrać, już wczoraj mechanik dzwonił, że jest gotowy do odbioru, ale wczoraj nie miałem z kim pojechać. Także dzisiaj jadę odebrać Opla, zobaczymy, jak to wyszło, czy będzie żył. <laughs> Jedziemy po Opelka. Powiem wam, że tych odcinków mało było w tym miesiącu, w ogóle ostatnim czasem. No i w tym miesiącu to jest, wydaje mi się, że ostatni odcinek, jaki będzie, bo no jak wiecie, Opel zepsuty. No i teraz mamy, Olga ma komunię za tydzień w sobotę, 21, dzisiaj jest 11. 21 Olga ma komunię, także przygotowania teraz do tej komunii. No jest trochę biegania, latania za tym wszystkim. Dzisiaj jedziemy odebrać jakąś tam sukienkę. Wczoraj były mojego tata urodziny, także tato wszystkiego najlepszego. W sobotę mamy imprezę urodzinową, także nie będzie, no nie ma co nagrywać, nie ma czasu. Później następna sobota to jest 21 komunia Olgi. I jeszcze następna sobota jest komunia Ani Chrześnicy. Także maj mamy wyjęty z życia, można tak powiedzieć. A od czerwca zaczniemy coś działać z przyczepką, już będzie Opel. Także być może zaczną się jakieś wyjazdy, także będą pojawiały się filmy. A teraz jadę po Opla i w drodze powrotnej jeszcze coś nagram, zobaczymy, jak jedzie. No i jest, po miesiącu oczekiwania wracam już Oplem do domu. Powiem wam, że tak, no mam wymieniony silnik, zrobiony rozrząd, wymieniony kolektor ssący, bo był pęknięty, wymieniona jedna świeca żarowa, bo była przepalona na trzecim cylindrze. I mam podniesioną moc na 198 koni, 420 Nm bodajże. I dzisiaj mamy 11 maja. Przebieg jest 234. No i jak widzicie, Opel jedzie. Zobaczymy, jak będzie chodził. Na razie jestem zadowolony. No teraz jeszcze muszę uważać. No nie mogę go tam mocno gazować, bo są nowe panewki nominalne. Także muszę delikatnie jeździć przez jakieś tam 1000-2000 km przejechać, wymienić olej. No i jeździć dalej. <laughs> Zobaczymy, co będzie. Przy okazji mam no posprawdzane wszystko. Mam nadzieję, że będzie ok. Także ten odcinek taki krótki. Jadę dalej remontować mieszkanie, odświeżać ściany na komunie.
Pierwsze mycie po miesiącu, albo nawet po dwóch, bo dawno nie myty. Ale już jestem na myjni. 51 km przejechałem bez problemów. Także czekam teraz, aż piana zadziała. Biorę się za dalsze mycie. Już mamy kolejny dzień. Dzisiaj jeszcze Oplem nie jeździłem, ale zobaczcie, jak wygląda silnik po wymianie w tym serwisie, co robiłem. Ja jestem bardzo zadowolony jak na razie. Czyściutkie, wszystko pomyte. Także będzie widać, czy są jakieś wycieki. Tutaj miałem wcześniej, mi się trochę pociło, także tu wszystko pomyte, czysto. Bardzo fajnie. Tu już inspekcja, jest płyn?
Nie ma.
No, także tak to wygląda. Tutaj wszystko ładnie, czyściutko. Nowy kolektor, bo był pęknięty, cały ten plastikowy. Ekstra. Że tu się z wami pożegnam. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Na razie, cześć.